Hej kochani, witam was bardzo serdecznie i czas na rozwiązanie głosowania, tak? Brałem pod uwagę wszystkie głosy, zarówno to, co pisaliście pod odcinkiem ogłoszenia duszpasterskie, tak samo pod ostatnimi ogłoszeniami z wyborem, jak i również w komentarze na Instagramie, kochani. I krótko mówiąc, no, podsumowanie już jest. Wygrała gra, kochani, wygrała gra Sekiro. Wygrała gra Sekiro, tak więc o 16:30 możecie się spodziewać już pierwszego premierowego odcinka Sekiro na moim kanale, na który już serdecznie Was zapraszam. Tak więc do zobaczenia w odcinku i trzymajcie się ciepło. Na razie, hej!